Cieszymy się, że możemy się ponownie spotkać w Olkuszu z okazji rozwiązania kolejnej edycji konkursu imienia Kazimierza Ratonia. Dziękujemy starostwu powiatowemu za zorganizowanie tak wspaniałej imprezy. Pa!
No, był rok 1966. Ja mieszkałem we Wrocławiu i byłem świeżo po jakimś tam radiowym debiucie poetyckim. Pierwsze wiersze. I siedziałem w kawiarni Czytelnika na ulicy Wiejskiej w Warszawie, jakby ktoś nie wiedział, gdzie to jest. No i coś tam grzebałem w jakichś maszynopisach. No i dosiadł się do mnie jakiś chłopak taki, no, wiekowo wyglądający na mojego rówieśnika. No i tak żeśmy się poznali. To był Kazimierz Ratoń. No i tam tak naprawdę to Ratoń nauczył mnie skracania wiersza. Wtedy po raz pierwszy mi pokazał, jak się to robi. I zaprowadził mnie do Staszka Grochowiaka, do Kultury. Ja nie wiedziałem, że zaproszenie Grochowiaka do Jątka na piwo oznaczało akceptację. A ja powiedziałem, że ja nie piję piwa. No i przez to mój debiut się opóźnił o rok. Także taka anegdota. A potem żeśmy się z Ratoniem spotykali co jakiś czas. I jedną z ładniejszych anegdot, które pamiętam, to taka, jak tam jadaliśmy czasami, jak przyjeżdżałem do Warszawy, to jadałem w stołówce Związku Literatów na Krakowskim Przedmieściu i któregoś popołudnia Kazio Ratoń podszedł do Jarosława Iwaszkiewicza i powiedział: daj kurwa stówę. No i Iwaszkiewicz bez słowa sięgnął do kieszeni, dał mu stówę.
Telewizja jest już.
2 miesiące temu ukazała się moja książka poświęcona postaci Ratonia. Jest to mój doktorat. I początkowo miałam pisać o 5 poetach, o Wojaczku, Milczewskim Bruno, Ośniałowskim, Babińskim i właśnie Ratoniu. Ale jakoś tak wyszło, że zaczęłam od Ratonia, bo zawsze był mi najbliższy. No i okazało się, że materiału jest tyle, że spokojnie starczy na książkę i myślę, że Ratoń też jest taką postacią, która zasługuje na przypomnienie i na osobną książkę.
I po raz pierwszy ja zetknęłam się z poezją Ratonia tak naprawdę wiele lat temu, ponieważ urodziłam się w Sosnowcu, niedaleko miejsca, w którym urodził się Ratoń. I moi rodzice, i moja babcia, i wszyscy właściwie od dziecka mi powtarzali, że tam niedaleko urodził się taki poeta. Kiedy już byłam na tyle duża, że mogłam sięgnąć po poezję Ratonia i ją przeczytałam, to zrobiła na mnie duże wrażenie i to jakoś tak we mnie zostało, że kiedy trzeba było sobie wybrać temat doktoratu, to właściwie od razu pomyślałam właśnie o Ratoniu. Starałam się w tej książce przedstawić całość twórczości Ratonia i właściwie tylko twórczości. W paru słowach dosłownie piszę o Ratoniu, o legendzie, o jego życiu, gdyż to interesowało mnie mniej, aczkolwiek w jego przypadku trudno rozdzielić twórczość od życia.
Z konkursem zetknęłam się 2 lata temu, kiedy to zostałam laureatką konkursu imienia Ratonia i wtedy też poznałam wiersze patrona tego konkursu. Jest to faktycznie wyjątkowy poeta, zupełnie nieznany, zupełnie zapomniany i gdyby nie ta dobra robota, którą tutaj robi Olgerd Dziechciarz i Łukasz Jarosz, to obawiam się, że chyba nikt by o Ratoniu nie pamiętał dzisiaj. Także to jest unikalna sprawa. Dzięki konkursowi pojawiają się nowi poeci i poznajemy poetę, którego już z nami nie ma.
Muszę powiedzieć, że ten konkurs bardzo mnie zaintrygował, głównie z uwagi na postać samego patrona tego konkursu, czyli Kazimierza Ratonia, którego wiersze swego czasu pod koniec lat 90. odkrywałem i to były takie, bym powiedział, dość znaczące odkrycia dla mnie. Prawdę mówiąc, nie zdawałem sobie sprawy, że taki konkurs istnieje w Olkuszu. Kiedy mnie zaproszono i kiedy powiedziano, że Kazimierz Ratoń tutaj jest taką poetycką, bardzo ważną osobą, no to bez chwili namysłu zgodziłem się i myślę, że to był bardzo dobra decyzja, dlatego że zestawy, które nadesłano na konkurs, dość ciekawe były i te główne nagrody i wyróżnienia, myślę, że całkiem, całkiem zacne jako twory poetyckie. Cieszę się z udziału w konkursie i myślę, że dzisiejsza uroczystość przyznania nagród będzie taką miłą rzeczą dla laureatów. Cieszę się, że mogę być w Olkuszu. Raz w życiu tutaj byłem. Myślę, że to bardzo dla mnie ważne wydarzenie.